Malownicze położenie naszej gminy zachęca do uprawiania turystyki pieszej, rowerowej oraz konnej. W planach rozwoju naszej gminy zamierzam postawić na rozwój turystyki i pozyskać środki na powstanie w okolicach Góry Chełm tarasu widokowego. Zasadne jest również odrestaurowanie i oddanie do użytku najważniejszych lokalnych zabytków. Nasza gmina jest atrakcyjna turystycznie, a jednocześnie jest pomnikiem przyrody, o który należy zadbać. Nazywam się Karolina Kosińska, liczę na Państwa głos.